Witam Państwa bardzo serdecznie. Incredible Summit 2025, garnizon sztuki, a moim Państwa gościem jest Spiritus Movens, twórca programu Incredibles, przedsiębiorca, inwestor Sebastian Kulczyk. Witam Cię bardzo serdecznie.
Bardzo mi miło, witaj, cześć.
Sebastian, jakbyś mógł w kilku zdaniach podsumować, bo to ósma edycja programu Incredibles, w tej chwili 70 spółek przeszło przez program mentoringowy. Powiedz, co wyróżnia tą edycję, co tobie się spodobało?
Oczywiście będzie to bardzo nudne i monotonne, co powiem, bo po raz kolejny widzę, że poziom spółek, które się prezentują, jest naprawdę coraz lepszy. Z roku na rok widzę, że coraz bardziej dojrzałe spółki, spółki, które są coraz lepiej przygotowane do tego, żeby walczyć na rynku, zdobywać to, co sobie założą. Cieszy to oczywiście, bo oprócz tego, że ta liczba już jest imponująca, to tak jak mówię, jakość idzie w parze, jest coraz, coraz lepsze przygotowanie do tego, żeby rzeczywiście zrealizować swoją misję.
Founderzy są coraz lepiej przygotowani do prowadzenia biznesu, no i musicie szukać coraz lepszych mentorów, tak? Którzy będą ich wspierać, tak? Bo program opiera się na wsparciu.
Mentorów mamy świetnych i tu chciałem po raz kolejny wszystkim mentorom podziękować, już ponad 300 mentorów, olbrzymia grupa wspaniałych ludzi, którzy nas wspomagają, którzy tak naprawdę sprawiają, że ten program jest ciekawy i atrakcyjny dla spółek, no bo robimy to dla spółek. I ci mentorzy, którzy poświęcają swój czas, swoją energię, oni sprawiają, że te spółki chcą do nas na ten program przychodzić i myślę, że wszyscy gdzieś na koniec na tym korzystamy.
I przypomnijmy od razu, że wraz z tym dzisiejszym spotkaniem rusza kolejna edycja. Spółki mogą aplikować, także również zgłaszając się do My Company Polska. My we wrześniu wybierzemy jedną spółkę, która dostanie bilet do programu Incredibles. Chciałem trochę zmieniając temat, porozmawiać trochę szerzej o tym, jak ty inwestujesz, jak ty widzisz z punktu widzenia inwestora to, co się dzieje na rynku, bo masz też swój fundusz inwestycyjny Manta Ray, który ma bardzo duże sukcesy, na 55 spółek. Z tego, co pamiętam, dwie tylko się nie udały inwestycje.
Po pierwsze, ja staram się być dość konsekwentny w tym, w jakie spółki, jak inwestuję. To jest ten wielki przywilej, że ten proces decyzyjny w funduszu Manta Ray jest dość krótki i podejmowany w małej grupie. Wiemy, czego chcemy, wiemy, jakich spółek szukamy. Dla nas To inwestowanie w spółki impaktowe jest kluczem, jest najważniejsze, dlatego też to jest główne kryterium, które bierzemy pod uwagę, wybierając spółki. I tu się od lat nic nie zmienia. Tak? Zmienia się oczywiście otoczenie biznesowe, zmienia się rynek, zmieniają się wyzwania przed wszystkimi spółkami z naszego portfela. No, świat się zmienia, AI, to powoduje, że te wszystkie spółki, w których zarówno już jesteśmy, jak i te, w które dopiero inwestujemy, one muszą być lepiej przygotowane. Ale jeśli chodzi o samą koncepcję inwestycyjną, to tak jak mówię, staram się być konsekwentny.
Jest jakieś pytanie, które musisz sobie odpowiedzieć w głowie, zanim zainwestujesz w spółkę?
No myślę, że jak w przypadku każdego takiego impactful investing, muszę sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest spółka, której celem jest pomaganie ludziom. Już tak bardzo upraszczając oczywiście, ale tak, czy celem tej spółki jest pomaganie ludziom i rozwiązywanie jakiegoś palącego, ważnego problemu, z którym ludzie się muszą zmierzyć.
Nie wiem, czy możesz na to pytanie będziesz mógł odpowiedzieć. Czy są takie spółki, które uważasz, że są bardziej trafione, nawet niekoniecznie z takiego biznesowego, finansowego punktu widzenia, z których tak bardziej się cieszysz, bo spełniały te twoje wymagania inwestycyjne związane z impaktem, z tym wpływem społecznym?
Są oczywiście spółki, szczególnie myślę, że taki największy impact widać, kiedy te spółki już przejdą fazę rozwoju, badań, wchodzą na rynek i rzeczywiście produkty, czy rozwiązania, czy usługi, które te spółki oferują, przekładają się na realne działania. Ja dość sporo inwestycji mam w obszarze healthcare i to jest też taki w miarę, nazwijmy to, wdzięczny obszar, w którym właśnie dokładnie widać, czy dane rozwiązanie, czy dany lek, czy dany produkt rzeczywiście pomaga ludziom. Tak? Jeśli widzimy, że poprawia jakość życia, zdrowia, no to to jest taki bardzo wymierny wyznacznik tego, czy to inwestowanie ma sens.
Ale aspekt finansowy też jest ważny, tak?
Zawsze.
Bo każda spółka musi zarabiać pieniądze.
Oczywiście, oczywiście. No, oczywiście skłamałbym, gdybym powiedział, że inwestowanie polega tylko i wyłącznie na wybieraniu ładnych projektów, no bo to nazywałoby się nie inwestowanie, tylko charity. Dlatego mając na uwadze to, iż celem każdego projektu biznesowego jest zwrot z inwestycji, oczywiście te liczby są ważne, ale myślę, że jak w każdym przypadku, kiedy jakiś fundusz inwestuje impaktowo, to zarówno liczby, jak i cel balansują się.
Mhm. A jak spojrzysz na swój kalendarz, to bardzo mocno jesteś zaangażowany w pracę tych spółek, czy raczej, czy to różnie bywa? No?
Różnie bywa. Niektóre spółki oczywiście wymagają większego zaangażowania, niektóre mniejszego. Ja bardzo głęboko wierzę w to, że inwestując w jakąś spółkę, to inwestuję też w ludzi i ci ludzie nie powinni być, oni muszą być na tyle dobrzy i dobrze przygotowani do prowadzenia biznesu, że oni też nie potrzebują prowadzenia za rękę. Gdybym wiedział, że jest ciekawy temat, ciekawy projekt, ale ludzie za nim stojący wymagają tej permanentnej uwagi i prowadzenia za rękę, to pewnie bym nie zdecydował się na taką inwestycję. Dlatego ja staram się zawsze zostawić sporo przestrzeni i tylko wtedy, kiedy rzeczywiście lub zostaniemy jako też zespół cały Manta Ray poproszeni o wsparcie lub kiedy rzeczywiście widzimy, że coś się złego dzieje, to oczywiście sugerujemy rozwiązania, ale też trzeba pamiętać o tym, że inwestowanie venture capital to jest inwestowanie, gdzie my nie mamy narzędzi, żeby zmusić founderów do spivotowania, zmiany koncepcji biznesu.
Już sami zauważycie, że coś się dzieje.
My możemy sugerować i to jest oczywiście pewne ryzyko, ale na takie inwestowanie się tutaj decydujemy.
Mhm. Powiedz mi, tak obserwując spółki, bo nie inwestujesz nie tylko w polskie spółki, ale też z całej Europy, z tego co pamiętam, że to z 9 krajów. Czy widzisz jakieś różnice zarówno w przygotowaniu funderów, w tym, jak oni są gotowi do prowadzenia biznesu, jakie mają doświadczenie między tymi z zachodniej Europy a z Polski? To zawsze wiem, że to pytanie zawsze pada.
To jest stałe, dokładnie chciałem powiedzieć, że to jest stałe pytanie. Jest z roku na rok powtarzamy to pytanie bardzo, bardzo właściwie, bo oczekujemy też tego, że nasz ekosystem startupowy będzie dojrzewał i będzie się zmieniał we właściwym kierunku, a co za tym idzie, founderzy, spółki będą lepiej przygotowane do radzenia sobie na rynku, do mierzenia się z trudnymi sytuacjami. Na pewno widzę progres, widzę, że spółki są coraz lepiej przygotowane, coraz lepiej radzą sobie również międzynarodowo, co pokazuje, że to nasze polskie przygotowanie versus to przygotowanie w Stanach czy w Anglii, w Niemczech, gdziekolwiek byśmy spółek nie szukali, że doganiamy świat, jak we wszystkim.
Mhm. A gdzie więcej widzisz?
Ja się już nie wstydzę, jakby, może przepraszam, złego słowa użyłem. To nie jest kwestia wstydu, to jest kwestia jakby tego, czy patrząc na polskie spółki czuję, że one jeszcze nie dałyby sobie rady. Nie, one już sobie dają radę i to jest świetnym przykładem są te polskie spółki, które już dzisiaj pokazują się na świecie jako naprawdę duzi gracze.
Mhm. Eleven Labs chociażby. Eleven Labs chociażby.
Chociażby Eleven Labs, tak? Świetny case.
Ja myślę, że coś, o czym dzisiaj możemy mówić, co zresztą powtarzam co roku, to jest czasami kwestia takiej trochę wiary w sukces, ambicji, ale to się też zmienia. Z czasem będzie coraz większa ambicja, coraz większe przekonanie o swojej wartości, a co za tym idzie ten taki ciąg do sukcesu. To się poprawia, to się zmienia. To zawsze było takim trochę problemem, który ja zauważałem, że trochę brakowało tych właśnie ambicji, tej takiej może większej wizji, że zdobyć cały świat, a niekoniecznie tylko Polskę, ale to się powoli zmienia. No, dajmy temu czas. Musimy też pewnie zobaczyć kilka przykładów, takich prawdziwych przykładów, jak chociażby Eleven Labs, tak, czy Booksy, czy inne spółki, które rzeczywiście przetrą ten szlak dla innych polskich spółek właśnie w tym takim mentalnym aspekcie, że pokażą, wiecie, zrobiliśmy super spółkę z Polski, nie tylko polski founder, bo kilku polskich founderów, którzy są w spółkach, czy zakładali spółki, które nie są nawet gdzieś tam postrzegane jako polskie, ale są za nimi stoją polscy founderzy, tak? Ale tak jak mówię, to się zmienia, jest coraz lepiej, ta nasza świadomość i ambicja idzie w górę. Dajmy sobie jeszcze chwilę czasu, no, gonimy świat, nie jesteśmy w stanie go dogonić w 3 sekundy, a i tak fakt, że go gonimy i za chwilę już w wielu aspektach jesteśmy dokładnie tam, albo nawet lepiej, pokazuje, że idziemy w dobrym kierunku.
A masz taki efekt, bo wiem, że zakładam, że wraz z zespołem przeanalizowaliście całą masę spółek, pewnie zgłasza się do was dużo tych spółek. Masz taki efekt FOMO, że kurczę, mogłem zainwestować, była świetna okazja i później okazało się, że to jest to.
Powinienem dzisiaj powiedzieć Eleven Labs, prawda?
No właśnie.
Nie chcę, żeby to zabrzmiało, że podejmujemy same dobre decyzje. Zupełnie nie to chciałem powiedzieć, ale to jest bardziej moja taka cecha charakteru, że ja niczego w życiu nie żałuję.
Chociaż track record jest zupełnie wyjątkowy.
Myślę, że szkoda trochę czasu na żałowanie, na zastanawianie się, co by było, gdyby. Jesteśmy tam, gdzie jesteśmy, możemy tylko i wyłącznie zastanawiać się, jak iść do przodu. Ja mam taką naturę, nie żałuję niczego w życiu i tak samo w przypadku moich inwestycji. Nigdy nie żałuję, że mogłem coś zrobić, czego nie zrobiłem. Jestem tam, gdzie jestem i muszę dbać o to, żeby wszystkie inwestycje, w których dzisiaj jestem obecny, performowały. Jeśli będą tego wymagać, to będę je bardzo w tym wspierał.
Zainwestowałeś do tej pory tam około 150 milionów euro, tak? Jeżeli dobrze pamiętam.
Troszkę więcej.
Troszkę więcej. To powiedz, jaki plan jest na przyszłość? Czy masz takie kroki, że nie wiem, w kolejnych latach zamierzasz zainwestować kolejne większe sumy i kogo jeszcze szukasz?
Nie ma czegoś takiego, że jest jakiś cap i tego capu się będę trzymał.
Nie ma.
Ja troszeczkę wychodzę z założenia, że chcąc rozwijać ten ekosystem startupowy i chcąc być obecnym w tym ekosystemie, chciałbym W momencie exitów te środki reinwestować w kolejne projekty.
Mhm.
Czy w pełnej kwocie, czy w większości tej kwoty. Nie będę składał dzisiaj takich deklaracji, bo <laughs> też nie wiem, jakie exity uda się zrealizować za 2, za 3, za 4 lata.
Mhm.
Także nie będę mówił tu o żadnych konkretnych kwotach. Chciałbym dalej inwestować, chciałbym dalej rozwijać ten ekosystem.
Rozumiem.
Jeśli będzie możliwość wspierania polskich spółek, to oczywiście będziemy to robić nie tylko poprzez program mentoringowy, nie tylko poprzez wspieranie merytoryczne, ale też poprzez inwestycje i jakąś tam pomoc w rozwoju tych spółek na arenie międzynarodowej.
Mhm. Jeszcze dopytam o otoczenie i też stosunek innych funduszów VC, tak jak ty rozmawiasz i widzisz, co się dzieje. W jednym z wywiadów powiedziałeś, że kryzys jest potrzebny, bo kryzys oczyszcza pewne modele biznesowe z ich błędów. Czy sądzisz, że ten kryzys, który teraz mieliśmy, to już się zakończył, bo było takie tąpnięcie w finansowaniu i była jednak trudność w pozyskiwaniu kapitału dla startupów?
Bardzo źle czułbym się, gdybym miał się postawić w roli jakiegoś tutaj wizjonera, który ma zapowiedzieć koniec lub początek kryzysu, bo wielu takich ludzi było i zawsze potem się zastanawialiśmy, że akurat w tym przypadku mu się udało przewidzieć, a w tym przypadku się nie udało przewidzieć.
Mhm. Było już.
Ja nie będę się tutaj bawił w kogoś, kto ma szklaną kulę. Na pewno coś, co mogę powiedzieć, to to, że widać trochę większe ożywienie, jeśli chodzi o aktywność inwestorów na świecie.
Mhm.
Ja to odczuwam to w spółkach portfelowych, które mam. Widzę, że troszkę łatwiej jest tym spółkom zebrać kolejne rundy, bo ostatnie 2, 3 lata, które były dość trudne dla tego rynku, zrobiły taką selekcję dość mocną tego wszystkiego, co się na rynku działo. Może to też spowodowało, że inwestorzy mają trochę większy komfort, że to, co miało już upaść, upadło.
Upadło.
Chociaż oczywiście szkoda paru spółek, które były bardzo moim zdaniem ciekawe, dobre, merytoryczne, miały fajny produkt. No niestety czas nie był dla nich łaskawy, ale to jest, jak to się mówi, case by case.
Nie trafiły w swój czas po prostu. Albo... Mhm. Mhm.
Każda spółka inaczej przechodziła przez ten trudny okres. Miejmy nadzieję, że rzeczywiście czas będzie już troszeczkę lepszy.
Mhm. Co sądzisz o takich modnych buzzwordach, które pojawiają się zawsze w biznesie? Różnymi falami przychodzą do nas blockchainy, w tej chwili mamy modę na AI, każda spółka dokłada sobie te dwie literki do nazwy i mieni się spółką sztucznej inteligencji.
Przed chwilą podczas jednej z prezentacji właśnie Była mowa o tym, że dodanie AI miało taki, a nie inny wpływ na postrzeganie, na wycenę spółki, ale myślę, że to też już troszkę minęło, tak? Tak funkcjonuje rynek, zawsze musi się pojawić hype na coś. Pytanie, czy inwestorzy, którzy są inwestorami długofalowymi, którzy nie są właśnie spekulantami, już tak trochę brutalnie ich nazywając, czy oni jakby rozpoznają te trendy dobrze, jeśli potrafią spokojnie i merytorycznie podejść do tego, to będą wiedzieli, że tak, AI kiedyś było, kiedyś może 2 lata temu było po prostu buzzwordem, a dzisiaj jest po prostu podstawą funkcjonowania tych rozwiązań.
I widzisz, że to zmienia biznes? Znaczy, że coś.
Tak, widzę, że to zmienia biznes bardzo. No, temat AI jest oczywiście dużo głębszym tematem, pewnie nie będziemy w stanie zbyt wiele teraz o tym powiedzieć, ale tak, obecność AI zmienia bardzo biznes, każdą dziedzinę biznesu. Ja również to widzę nawet w tych takich bardzo tradycyjnych biznesach, w których jestem obecny. Tam też implementujemy AI, żeby usprawnić pewne procesy. Także to już stało się standardem, po prostu standardem.
Dobrze. Bardzo dziękuję za rozmowę w naszym studiu.
Ja bardzo dziękuję.
Tym AI-owym elementem zakończymy naszą rozmowę. Zachęcamy do aplikowania do programu Incredibles. Oczywiście spółki z dojrzałym produktem, z większym track recordem. Zapraszamy do Manta Ray, tam też można się zgłosić, rozumiem?
Oczywiście. No, Manta Ray jako fundusz przygląda się cały czas spółkom, więc oczywiście jeśli będzie taka możliwość przyjrzeć się ciekawej spółce, to jest coś, co cały czas robimy.
A program Incredibles pomaga startupom programem mentoringowym. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Ja bardzo dziękuję i dziękuję za to, że wpadliście po raz kolejny na Incredibles i wspieracie tą inicjatywę, bo myślę, że to jest inicjatywa ważna dla całego polskiego ekosystemu startupowego.
Dzięki wielkie.
Super, dziękuję.